Cześć, nazywam się Olga i prowadzę platformę edukacyjną dla kobiet yogini.pl. Yogini wzmacnia kobiety w szybki i efektywny sposób, bez wychodzenia z domu, dzięki programom rozwojowym online. Pomagam kobietom zbudować pewność siebie i stworzyć silne, budujące przekonanie na własny temat, ale co najważniejsze, pomagam im zrozumieć siebie, a zrozumienie to uzdrowienie. Mamy w sobie ogromne narzędzie, którym są myśli i którym są emocje. Tylko musimy po prostu się nauczyć, jak z nich korzystać w taki sposób, żeby one budowały nasz świat, w taki sposób, w jaki tego pragnie nasze serce, nasza dusza, czyli nasza misja, z którą przyszłyśmy tutaj na świat. Dzisiaj chciałam Cię zaprosić do programu, który pomógł już tysiącom osób na całym świecie, ale który również bardzo pomógł mi. Dzięki prowadzonym, transformującym medytacjom, dzięki lekcjom online i zadaniom coachingowym w ciągu 28 dni, bo tyle potrzebujesz, żeby wprowadzić zmianę do swojego życia, nabierzesz nowej, pewnej siebie orientacji w swoim życiu. Startujemy 25 maja. Zapraszam.